Dla Was wyjątkowy konkurs. Dzisiaj oglądajcie Mini Mini bardzo uważnie. Od ósmej do siedemnastej co godzinę zadamy Wam pytanie konkursowe dotyczące seriali, które możecie oglądać w Mini Mini. Pytanie konkursowe. Jakie zdanie wypowiada Ernie, gdy chce, żeby dzieci wykonały jego polecenie? Do wygrania mamy aż sto super nagród, które mogą być wasze, jeśli przyślecie do nas prawidłową odpowiedź tuż po zadaniu pytania. Wystarczy jak najszybciej wysłać do nas maila pod adres minimini małpa c plus kropka com kropka p l z prawidłową odpowiedzią na pytanie konkursowe, w treści maila wpisując Dzień Dziecka. Więcej o konkursie na minimini kropka p l. Fundatorami nagród w konkursie są Mini Mini, E P, wydawnictwo Debit, Dumel, Kasfilm, wydawca magazynu Świnka Pepa oraz Patio.